Tomasz Liberski. Na co dzień zajmowałem się, jakiś czas temu byłem kierowcą zawodową, ale całkiem niedawno postanowiłem, że zrezygnuję z tego, otworzyłem swoją firmę. Ta robota mnie trochę denerwowała, postanowiłem sam sobie, wiesz, coś na swoją rękę robić. Postanowiłem puścić taksówki. Wiesz co, kiedyś, kiedyś robiłem w takiej firmie jako agent, zajmowałem się funduszami emerytalnymi, inwestycyjnymi. No i taki miałem pomysł, żeby w sumie na giełdzie kiedyś pograć. W tamtym roku, w grudniu, zacząłem się e, pomału coś tam bawić na giełdzie. Bolesna przygoda, <laughs> ale to też właśnie gdzieś tam mi wyskoczyła reklama Elite Expert. I postanowiłem się zapisać i mówię, nauczę się czegoś. No bo tam, <clears throat> tak szczerze powiedziawszy, uczyłem się na własną rękę. Samodzielnie zacząłem czytać, zaczęło mi się to podobać, poustawiałem pozycję, wiesz, wszystko. Na początku więcej, później tak jak teraz ostatnio, tak muszę się przyznać, <laughs> ze dwa i pół miesiąca nie wchodziłem, nie uczyłem się, odpuściłem, także miałem tam problemy zdrowotne, potem, potem właśnie rozkręcanie, otwieranie firmy, pierdoły, trochę mi to zajęło. No i teraz już byłem jakiś czas temu zapisany do tego kampa, więc mówię, no to mnie pewnie zmotywuje, tu się dowiem, zresztą nie lubię tak z internetu się uczyć, w sensie, że wiesz, wolę na przykład jak ktoś mi coś raz pokaże i wiesz, od razu dużo szybciej mu łatwiej się ogarnia. No i na tym kampie no jest no w cholerę rzeczy. Już w sumie <laughs> zmaglowany jestem <laughs> umysłowo. Trzeba będzie siąść, powtórzyć to, przyswoić jeszcze w domu na spokojnie i, no i sobie ćwiczyć. No powiem ci, że on to bardzo fajnie przekazuje. Na spokojnie tłumaczy, rysuje wykresy. Nawet jak ktoś nie zna strategii jeszcze, no to na tych wykresach od razu, znaczy na, na tym, co on tam rysuje, rozrysowuje, no to wygląda okej. No tylko wiadomo, no jak już się ćwiczy jakąś strategię, no to trzeba sobie poćwiczyć, poć- porobić to, żeby to weszło. Najlepiej nie gonić, tylko pomału sobie iść jakoś systematycznie, najlepiej chyba. Bo jak e, nie miałem tak, że na przykład zacząłem gonić, robiłem coś dużo, dużo, dużo. <clears throat> Próbowałem na przykład, no dam radę tam w tydzień, przecież mogę przyspieszyć. Raz, że trochę mało czasu, <clears throat> ale znowu potem było zmęczenie, nie? Za dużo i zaczynałeś się motać. Najlepiej chyba jakoś tam na spokojnie, systematycznie.
Co, żeby zobaczyć te osoby, które prowadzą, żeby to zobaczyć na żywo. No całkiem inaczej, wiesz, no dopytać się coś, czasami się kogoś coś zapytać, no i wiadomo, są osoby na przykład, które coś więcej ogarniają. Wiedziałem, że na takim spotkaniu gdzieś tam później można się komuś coś dopytać, no na pewno to szybciej idzie, no tutaj jedna osoba drugiej pomaga, jak ktoś bardziej ogarnia, nie? Różne jakieś tematy, zagadnienia, czy tam na przykład coś z ustawieniem programów, <clears throat> no i to w sumie no, dużo szybciej się nadrabia. Wiesz co, no tam trochę poczytałem chyba o wcześniejszym kampie, więc te oczekiwania, co miałem, to w zasadzie się spełniły, bo wiedziałem, że tutaj coś tam nadrobię, zobaczę, także fajna atmosfera, fajni ludzie.